Ostatnią nockę spędziliśmy z Patrycją w Locarno, ale byliśmy tutaj tylko na chwilę, żeby się przespać. Teraz udajemy się w dalszą trasę do miejscowości Valle Verzasca. Na po wizycie udajemy się już w kierunku Włoch do Como, gdzie spędzimy nasz ostatni dzień wyprawy. Parkowanie w Szwajcarii jest dość problematyczną sprawą, ponieważ są różne strefy wyznaczone dla mieszkańców, gdzie niegdzie można właśnie znaleźć biletomaty, gdzie można opłacić swoje miejsce postojowe. Ja dzisiaj miałem duży problem, ponieważ mam tutaj jakiś numerek przydzielony. Przyszedłem opłacić to od rana. No i zabuliłem dwa razy więcej. A dlaczego? Bo tutaj bodajże wrzuca się tylko monetę, na jaki czas chcecie sobie stać na takim miejscu parkingowym. I teraz na przykład wybieram swoje miejsce parkingowe. Wrzuciłem wcześniej na 1,5 godziny, że miał postój. Wybieram 14 i pokazuje mi właśnie, że zostały mi 4 minuty, a wcześniej miałem mega rozkminę, bo nie wiedziałem, dlaczego bilecik mi żaden nie wyskoczył i tak dalej. A tutaj wystarczy tylko wrzucić monetę. Jeżeli parkingowy podejdzie, to sprawdza, ile wam zostało i tak to wygląda. Valle Verzasca jest to mała miejscowość położona w górach, dokładnie 20 km od Locarno. I powiem wam, że naprawdę zachwycił nas tutaj kolor wody, że jest pod nami około 15-20 metrów głębokości, a patrząc tutaj z mostu tak naprawdę widać, co jest na samym dnie. Kolejny raz, w którym widzimy, jak woda w Szwajcarii jest czysta i przezroczysta. Z chęcią bym tutaj ponurkował, jakbym mógł. Patrycja właśnie przed chwilą zadała pytanie, czy ktoś tutaj skacze. Ja powiem wam, że jest może z tego mostu gdzieś około, nie wiem jaka tutaj jest wysokość. O, na kajakach sobie pływają 15 metrów. To myślę, że jak tutaj jest tak głęboko i przychodzi lato, to jest pełno tutaj zapaleńców, którzy skaczą z tego mostu.
Ja nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Bo to jest tak pięknie, to jest tak w ogóle niewyobrażalne, to tego nie da się opisać. Zupełnie. To trzeba po prostu zobaczyć.
Tak jak całą Szwajcarię.
Zamiast się wylegiwać na tych pięknych kamieniach nad potoczkiem, to co? To ja muszę się ukrywać przed słońcem, bo tak łeb zjarałem w górach, taki mam poparzony, że ja nie wiem, jak ja we Włoszech wyrobię, żadnej czapki nie mam. Z wielkim bólem serca wyjechaliśmy ze Szwajcarii, przekroczyliśmy granicę. Teraz znajdujemy się we Włoszech, dokładniej w Como. Wsiadamy zaraz do auta i kierujemy się na miejscowość Lecco, czy Lecco, nie wiem, jak to się czyta po włosku. No i tam spędzimy sobotę, jutro jest niedziela i w godzinach południowych będziemy wracali już do Polski. Słuchajcie, jest bardzo duże zderzenie z rzeczywistością, przekraczając granicę szwajcarską i wjeżdżając od razu do Włoch, ponieważ <laughs> styl jazdy się tak diametralnie zmienia, że no chyba poczuliśmy się jak w Polsce, jakbyśmy byli, bo wszyscy zapieprzają, a w Szwajcarii wszyscy tą prędkość trzymają, nikt tam za bardzo nie przyspiesza, także o, dziury na drogach, także różnica jest naprawdę bardzo duża.
Dziury na drogach.
Co jest w ogóle fenomenalne w Szwajcarii, że w Polsce na przykład jak wpiszecie sobie w Google Maps, że jedziecie do Warszawy, tak, na przykład z mojego rodzinnego Kalisza, no to przykładowo Google Maps pokaże wam 2:30, tak? No wy tam możecie dojechać, nie wiem, godzina 45, 2 godziny, 2:20, w zależności od tego, jak szybko będziecie jechali. W Szwajcarii przy odległości 150 czy 200 km, jeżeli nawigacja wam pokaże, że będziecie na 15:15, to nie łudźcie się, że będziecie wcześniej. Nie ma takiej opcji, możecie być tylko później. Varenna położona jest nad jeziorem Como we Włoszech. Oczywiście pogoda sprawiła nam figla, tak jak widać za mną jest pełno deszczu, dużo mgły. Także wpadliśmy tutaj na chwilę, bo deszcz troszeczkę nam utrudnia zwiedzanie, ale za chwilę jedziemy dalej wzdłuż jeziora Como, które swoją drogą jest naprawdę bardzo, bardzo rozległe. Wydaje mi się, że jeżeli chciałoby się objechać całe to jezioro Como, trzeba by zrobić około 80 albo 100 km, także my jesteśmy tutaj na takim pasie 30 km, które zwiedzamy i za chwileczkę będziemy jechali w inne miejsce, a później wracamy 20 km wstecz do naszej miejscowości, bo tam jeszcze chmury ani deszcz nie dotarł, także mam nadzieję, że będziemy się tam relaksować przy zachodzie słońca.
Jaki jest największy ból na diecie ketogenicznej? Ano taki, że przed chwilą byliśmy pod restauracjami. Jak poczuliśmy zapach pizzy i włoskiego jedzenia, nogi nam się ugięły, a tu nie ma, że boli, no.
Ja i tak pomyślałam o Zahirze.
O, Patrycja pomyślała o Zahirze, nieźle. Właśnie dojechaliśmy do miejscowości Perledo nad jeziorem Como. To jest jedna z piękniejszych miejscowości. Jest tutaj też niesamowity widok na jezioro Como z góry, ale niestety pogoda, jaka nas dopadła, no po prostu rozczarowuje. Zobaczcie, grad napiernicza za oknem, mgła nad całym jeziorem. No nic wam nie pokażę, no. Może za godzinę się przejaśni, także nie będziemy chyba tutaj czasu tracili i wracamy do naszej miejscowości, póki tam jest jeszcze jako takie słońce, mam nadzieję. Jesteśmy teraz w miejscowości Lecco, w której spędzamy ostatni dzień. Dzisiaj niestety pogoda spłatała nam figla. Jak objeżdżaliśmy tutaj jezioro Como w różnych miejscowościach, bardzo zaczął deszcz padać. Wróciliśmy na chatę, troszeczkę odczekaliśmy, mamy godzinę po 18. Pogoda się zrobiła troszeczkę lepsza, także wyszliśmy na spacer, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No ale z pogodą się nie wygra. Trzeba się cieszyć, że jest tak jak jest, że chociaż pod wieczór można było sobie swobodnie pospacerować. Właśnie jesteśmy we włoskiej restauracji. Patrycja zamówiła pizzę, wygląda bardzo smacznie. Ja niestety z racji tego, że jestem na keto, muszę jeść tutaj zieleninę, jakiś ser obtoczony
Szynką.
szynką. Także myślę, że jak wrócę do domu, <laughs> będzie poprawka jedzenia.
Dobra. Witamy Was.
Hej.
My właśnie kończymy swoją przygodę w Szwajcarii, a dokładnie zakończyliśmy ją we Włoszech nad jeziorem Como. Wyjeżdżamy właśnie z miejscowości Lecco. No i mamy 12 godzin powrotu do Polski. Mam nadzieję, że trasa będzie fajnie przebiegać. Słuchajcie, chciałem zrobić takie podsumowanie tego wyjazdu i opowiedzieć co nieco o Szwajcarii, ponieważ chciałem najpierw ten kraj zwiedzić, a później dopiero coś o nim powiedzieć. Także Szwajcaria jest to kraj federalny i to jest jeden z niewielu krajów, gdzie obowiązuje demokracja bezpośrednia. Znajduje się tutaj 26 kantonów. Są dwie religie wiodące, protestantyzm i katolicyzm. No i cztery języki, którymi posługują się ludzie, czyli język retoromański, którym posługuje się około 0,5% ludzi, tam około 40 tysięcy. 8% posługuje się włoskim, około 20% francuskim i ponad 50%, około tam 60% niemieckim. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ jest to kraj bardzo różnorodny i mimo tego, że mamy tutaj cztery języki, obowiązuje kilkadziesiąt dialektów. Kiedyś próbowano zrobić taki myk, żeby, wiecie, zrobić taki język pospolity, ale jednak ciężko by tutaj było do tego doprowadzić, bo no, kraj jest bardzo różnorodny i wiele kantonów na pewno by się na to nie zgodziło, tak? Ma to na pewno swoje plusy, bo Szwajcarzy znają zazwyczaj 2 do 3 języków, zazwyczaj jest to niemiecki, angielski, jeszcze się innego języka uczą, także na pewno im to pomaga w pracy, w podróżowaniu czy w tworzeniu jakichś fajnych biznesów. Ale te dialekty się tak różnią, że nawet jak przyjeżdżacie do Szwajcarii i znacie ten niemiecki, to nie jest... Puka. To nie jest jednoznaczne z tym, że tutaj się dogadacie, bo to jest jednak nie lada wyczyn w niektórych miejscach, co Patrycja potwierdzi, bo Patrycja troszeczkę tego niemieckiego zna.
Tak, troszeczkę mówię po niemiecku i, że tak powiem, nie miałam z tym dotychczas problemu, aczkolwiek w Szwajcarii jest ciężko zrozumieć. Także no, jest to trochę inaczej niż w innych państwach, niż na przykład w Niemczech, gdzie bez problemu się człowiek dogada po prostu. Ale jest ciekawie przynajmniej, można się wiele <laughs> nauczyć.
Słuchajcie, chciałbym podsumować ten wyjazd i może na początku zaczniemy od minusów tego wyjazdu.
I chyba jedyny minus, który znajduję, to ten na akumulatorze w moim aucie. <laughs> Chociaż.
No tak.
Wiecie co, tak szczerze mówiąc, jest jedna rzecz, która mnie irytowała. Wiąże się to z prędkością, którą jeździcie po drogach. Ja rozumiem kwestie bezpieczeństwa i tak dalej i naprawdę jeżdżąc takimi prędkościami, jakie są tutaj, jest bezpiecznie, ponieważ auta wydaje się, że w niektórych miejscowościach się toczą, że w niektórych miejscowościach się auta toczą, a nie jadą. Ja to rozumiem, ale jeżeli macie jechać kilka kilometrów przez góry prędkością 30 kilometrów na godzinę, uwierzcie mi, że to jest męczarnia, ponieważ jedziecie na tej dwójce, tylko nie możecie się też za bardzo skupić na przykład na widoczkach, chociaż można się skupić, może troszeczkę przekoloryzowuję teraz, ale jedziecie przez wioskę 30-40 na godzinę i co robicie przez kilka albo kilkanaście kilometrów, to tylko patrzycie na licznik, żeby nie przekroczyć prędkości.
To jest bardzo uciążliwe, naprawdę, bo tutaj jest tym bardziej w górkę i z górki, więc nawet jak ustawimy tempomat, to i tak to nie pomaga.
Tak, i tak to nie pomaga, wiecie, mandaty w Szwajcarii są tak horrendalnie wysokie, że nawet przekroczenie kilku kilometrów na godzinę już może spowodować to, że przyjdzie wam bardzo wysoki mandat do domu, a z tego co się orientuję, Szwajcarzy wysyłają te mandaty i ta ściągalność tych mandatów jest duża. Jeżeli tam przekroczycie parę kilometrów, to z tego co wiem, machają ręką, ale jak są jakieś większe prędkości, to już nie odpuszczą. No z tego co wyczytałem gdzieś, to rekordzista w Szwajcarii to był bodajże jakiś Anglik albo Szwed, zapłacił 3 miliony złotych mandatu, także tak, 3 miliony.
3 miliony?
Także ceny są naprawdę hardkorowe. I co bym chciał powiedzieć dalej? Czekaj, bo się zaciąłem. Powiem wam, że jeżdżąc po Szwajcarii, naprawdę jadąc przez całą Szwajcarię, uwierzcie mi, ja jeżdżąc lokalnymi drogami, autostradami i tak dalej, autostradami jest troszeczkę inaczej, bo jednak te niektóre auta tam 10-20 kilometrów więcej posuwają szybciej, ale na drogach lokalnych jedziesz na przykład 30 czy 40 na godzinę, jedzie auto jedno za drugim i nie ma opcji, żeby ktoś was wyprzedził. Słuchajcie, przez całą Szwajcarię jak przyjeżdżaliśmy, jak byliśmy tutaj 5 dni, wyprzedziło nas jedno auto, gdzie to auto się bardzo dziwnie zachowywało i myśleliśmy już, że to jakaś policja, bo auto zjechało, jakieś kierunkowskazy, zaczął tam machać, hamować, nie wiem, może coś mu się tam odkleiło w główce.
Ale tak, nikt was tutaj nie wyprzedzi. Słuchajcie, wjechaliśmy, tak w Szwajcarii chyba nie było żadnej drogi z dziurami, żeby gdzieś nas wytrzęsło. Automatycznie wjeżdżamy do Włoch. Polska, tak? Dziury, trzęsie autem, ludzie jeżdżą jak popieprzeni, siedzą wam na dupie. To, co jest w Szwajcarii, nie do pomyślenia. Jadę tutaj we Włoszech, jadę pod górkę, gdzie jest 60-70 na godzinę. Ciągła linia. Gościu mnie wyprzedza, ludzie tutaj... Naprawdę powiem wam, że tak jak ja mam ciężką nogę, tak po tych kilku dniach w Szwajcarii, to ja byłem aż tutaj w szoku, jak ci Włosi jeżdżą. I musiałem się do tego przyzwyczaić, bo naprawdę jazda w Szwajcarii bardzo uspokaja, tak? Dobra, tyle jeżeli tam chodzi o te minusy i tak dalej, a teraz przejdźmy do plusów. No Szwajcaria jest na pewno bardzo uporządkowanym krajem, wszystko jest tutaj na tip-top zrobione. To, co mnie w ogóle urzekło w tym kraju, to to, że jest mega w 100% wydaje mi się połączony z naturą. Jedziecie gdziekolwiek nie jedziecie, są jakieś gospodarstwa agroturystyczne, krówki, owieczki, kuski pasą się na łąkach.
Można się odprężyć. Naprawdę, to totalny taki reset. Pięknie to wszystko wygląda, przede wszystkim te krówki uspokajają. <laughs> Natura, natura. Szwajcaria to jest zdecydowanie natura.
Słuchajcie, dojeżdżamy do jednej z bardziej kultowych miejscówek w Szwajcarii, do miejscowości Grindelwald, to jest alpejska wioska, tam na pewno już wcześniej zobaczyliście we vlogu to, jak puściłem do internetu. I wiecie, wychodzicie, wszędzie są drewniane domki, bazy turystyczne, a wiecie, wychodzicie ze swojego pensjonatu, a obok jest tam jakaś obora, gdzie rolnik trzyma krówki. Wychodzicie i dookoła jest zapach taki, jaki pamiętam z dzieciństwa, jak jeździłem na wieś do swojego wujka. Wszędzie czuć jakiś obornik, no naprawdę to jest tak wszystko połączone z naturą, że to jest niesamowite. Także kolejną sprawą jest to, że też trzeba uważać na parkingi, bo nie ma tak, że sobie zostawicie auto i sobie pójdziecie nie wiadomo gdzie, bo to jest dość opcja problematyczna i też są za to duże mandaty, ale całe szczęście, jak byliśmy gdzieś w miastach czy w miejscowościach, te parkingi są, czy te parkingi przy jakichś tam posesjach, przy atrakcjach turystycznych, czy parkingi nadziemne są bardzo popularne w miastach, także nie ma zbytnio wielkiego problemu, żeby zaparkować. Z czym kojarzy się Szwajcaria? Z zegarkami, z pieniędzmi. Szwajcarzy to naprawdę jeden z bogatszych narodów na świecie. Z czekoladą. Ja niestety czekolady nie spróbowałem w Szwajcarii, ponieważ jestem na diecie ketogenicznej i nie mogę czegoś takiego jeść.
No co, Szwajcarzy są też bardzo znani z produkcji sera i wstyd się tutaj przyznać, <laughs> ale nie spróbowaliśmy żadnego. Byliśmy tak zaaferowani wyjazdem, że nawet o tym zapomnieliśmy, zbytnio nie mieliśmy na to czasu, ale następnym razem jak wrócę do Szwajcarii, na pewno tego nie odpuszczę. Jedną z ciekawostek o Szwajcarii jest to, że Szwajcarzy mają jedne z lepszych win na świecie, produkują też swoje wina, a szwajcarskie wina nie są znane, ponieważ oni dużo swojego wina nie eksportują, ponieważ wiecie, mają sąsiadów Włochów, Hiszpanów, Francuzów, gdzie tutaj jest duży eksport tego wina, a oni sobie po prostu stwierdzili, że jeżeli ich sąsiedzi tyle handlują tym winem, to nie będą z nimi jakoś mega, mega konkurować, tak? To, co mnie zdziwiło w Szwajcarii, to jest to, że jak można ekonomicznie jeździć. Słuchajcie, my tutaj potrafiliśmy z Patrycją przejechać 100 km. Ja auto mam akurat na gazie, także tutaj w Szwajcarii jest mało tych stacji z gazem, ale tutaj gdzie były, to tankowaliśmy, ale na przykład zatankowaliśmy całe auto. Przejechaliśmy około 80 czy 100 km. Słuchajcie, ja dojeżdżam na stację, tankuję, a tam wchodzi mi 7 litrów do baku, gdzie wiecie, wielkiego zonka wyłapałem, bo mówię, jak to jest? Jak to jest, że to tak mało tego paliwa się zużyło? A no tak, bo jeżeli się jeździ po 80, 100, maksymalnie 120 km na godzinę na autostradzie, no to ta jazda jest po prostu ekonomiczna, tak? Co bym chciał jeszcze dodać? Pogoda nam pokrzyżowała plany, ale tak jak wcześniej wspominałem też na swoim vlogu, pogoda nam pokrzyżowała plany i tak jak wcześniej wspominałem na swoim vlogu, musieliśmy niektóre miejscówki odpuścić. No niestety bardzo ubolewaliśmy nad tym, ponieważ nie zobaczyliśmy Pilatusa koło Lucerny. To jest przepiękna góra z przepięknymi widokami tam na rzeki, które znajdują się poniżej. Odpuściliśmy też niektóre miejscówki tutaj w Como, we Włoszech czy w Szwajcarii, ale ja bardzo cieszę się, że mimo wszystko doszło do tego wyjazdu, bo jeszcze tydzień wcześniej powiem wam, że tak jak miałem jechać do Szwajcarii, tak jak zobaczyłem prognozę pogody, to już celowałem w jakieś kraje południowe, żeby na szybko zmienić kierunek podróży, ale całe szczęście połowę tego czasu, 70% mieliśmy ładną pogodę, także te najpiękniejsze miejscówki, które chcieliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Wyjazd naprawdę bardzo udany, bardzo polecamy Szwajcarię, jeżeli kochacie góry, naturę i tak dalej, to jest naprawdę przepiękne miejsce i tak jak szliśmy jakimś miejscem, czy wjeżdżaliśmy na jakieś miejsce, mówimy, kurde, jak to jest zajebiście, nie?
Zdecydowanie.
Nie znajdziemy lepszego miejsca, gdzie jedziecie dalej i szczena wam opada. Naprawdę Szwajcaria w tym aspekcie wygrywa wszystko.
Także tyle od nas. Nie wiem, czy Patrycja chcesz coś dodać.
To trzeba zobaczyć. Polecamy.
To trzeba zobaczyć, tak. Jeżeli dotrwaliście do któregoś odcinka ze Szwajcarii tutaj do końca, to chciałbym zaprosić Was na kolejną aktywną podróż, która odbędzie się już za 3 tygodnie i to będzie niespełna 3-tygodniowy wyjazd. Kierunki tutaj będą południowoeuropejskie. Wyjazd na pewno bardzo ciekawy, bardzo dużo krajów. No myślę, że już pogoda nie popsuje nam planów, bo to będzie czerwiec, także szykuje się naprawdę super wyjazd. Dziękujemy, że byliście razem z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki. Do zobaczenia.
Hej!
On my grind and it's silly me, no one to pity me, coming to get me out of the mud, nigga. I'm the epitome. 24 hours, nigga, 7 days a week. Me, I don't get tired, I let you other niggas sleep.